Przejmujące nabożeństwo Wielkiego Postu. <clears throat> Żal duszę ściska i naszą, i duszę Maryi, duszę każdego człowieka, który patrzy na cierpienie osoby niewinnej i nie wie, jak pomóc, nie wie, w jaki sposób ulżyć. Chciałby przejąć, jeżeli kocha, cierpienie na siebie, aby ten, kogo kocha, już nie cierpiał. To cierpienie stało się jakoś nam bardzo bliskie. Ono było zawsze bliskie, ale wielu by powiedziało, że w tych czasach, w których jesteśmy, to cierpienie stało się jeszcze bliższe, jakoby jeszcze bardziej bliskie. I to już nie tylko cierpienie pojedynczych osób, ale o wiele szerzej. Dopiero od niedawna możemy się gromadzić na modlitwie. Na modlitwie również i gorzkich żali, czy drogi krzyżowej, bo pandemia tego nie pozwalała. Kiedy świat cierpiał. I to niezależnie od układu geograficznego, niezależnie czy to była Europa, czy Azja, jak gdyby odnosiło wrażenie, że cały świat cierpi, bo pandemia dotykała każdego zakątku świata. Dotykała każdego człowieka, i bogatego, i biednego, i tego ważnego, i mniej ważnego. Cierpienie wywołane pandemią stało się jak gdyby własnością każdego człowieka. I my boleliśmy nad tym, co nas spotyka osobiście, ale również i nad cierpieniem innych ludzi, niewinnych. Bo w istocie nikt z założenia nie szuka cierpienia. Każdy stara się tego cierpienia uniknąć. Przypominam sobie tysiące, tysiące lekarzy, którzy opiekowali się chorymi w szpitalach, zamaskowani, jak gdyby codziennie ryzykując utratę zdrowia i utratę życia, pomagali tym, którzy zostali dotknięci przez COVID, lecząc ich, robią wszystko, aby wyszli zdrowo i powrócili do życia. Tysiące pielęgniarek, w różnych zakątkach świata, które w równym stopniu, jak lekarze, opiekowali się tymi chorymi, podłączając ich do różnych aparatur, ale też i na różne sposoby lecząc. Często całymi dniami znamy takie sytuacje, kiedy nie mogli lekarze czy pielęgniarki, pielęgniarze wracać do domu, ponieważ rodzina obawiała się, że mogą ze szpitala przynieść jakiś wirus. Dlatego spali poza domem, aby opiekować się tymi, którzy cierpieli. Ale tego cierpienia było również bardzo wiele w naszych domach. Wszak nie wszyscy szli do szpitala. Wielu cierpiało, chorowało po domach i wielu się nimi opiekowało. I to cierpienie jest nadal między nami. Ileż przypadków znamy osobiście osób, które chorują, czy ze względu na chorobę, czy ze względu na wiek, czy na inne dolegliwości, czy cierpienie wywołane jakimś wypadkiem przy pracy, czy w innym kontekście. I leżą na łóżkach szpitali czy domów, cierpiąc, ale również jak gdyby roznoszą swoje cierpienie na tych, którzy im asystują, którzy im pomagają wychodzić z tego cierpienia. I jakby tego cierpienia było ciągle jeszcze za mało. Oto wybuchają wojny, gdzie świadomie zadaje się ból i cierpienie. Czy cierpienie należy kontemplować? Należy go zwalczać. Bóg nie uczynił cierpienia. Bóg nie spuścił na nas cierpienia. Bóg nie jest twórcą cierpienia, ponieważ nie jest Bogiem cierpiącym, dlatego przyjął na siebie cierpienie. Pytamy się, dlaczego Bóg przyjął na siebie cierpienie? Aby być ze mną w moim cierpieniu. Abym nigdy w żadnej sytuacji, pod żadnym pozorem nie czuł się opuszczony czy osamotniony. Bóg wszedł w każdy zakątek mojego życia. Kiedy jestem radosny, ale również kiedy jestem smutny. Kiedy jestem zdrowy i kiedy jestem chory. Kiedy dotyka mnie niesprawiedliwość i kiedy dziękuję Mu za życzliwość. Bóg wszedł w każdy zakątek, w każdą komórkę mojego życia. Nie muszę Go szukać gdzieś daleko, bo On wszedł w moje życie, jest mi bardzo bliski.
I mogę z Nim rozmawiać wtedy, kiedy jestem przykuty do łóżka, kiedy jestem słaby, chory, kiedy jestem już posunięty w latach i trudno mi się poruszać. Ale również wtedy, kiedy jestem młody, zdolny, pracowity, Bóg wszedł w każdy zakątek mojego życia. I ponieważ wszedł w zakątek mojego życia, potrafię dostrzegać to, co w tym życiu się dzieje, aby niczym nie pogardzać. Bo, moi drodzy bracia i siostry, cierpienie, aczkolwiek dotkliwe, ono nie jest do pogardzania. Gdyby ktoś pogardzał cierpieniem, to być może rezygnuje z wielkiej szkoły, jakim jest choroba czy cierpienie. Że w chorobie, w cierpieniu, w dolegliwościach możemy się wiele nauczyć o nas samych i o innych. Wszak mówię przysłowie, że w biedzie poznaje się przyjaciela. Że wtedy, kiedy jestem w potrzebie, w trudnościach, wtedy odkrywam, kto prawdziwie jest mi życzliwy, kto tak naprawdę mnie kocha, na kogo mogę liczyć. Kiedy jestem zdrowy albo mam poważanie, jestem sławny, kiedy być może mam pieniądze, wszyscy mówią, chcemy być twoim przyjacielem, bo chcą mnie niejako zabrać się na ten powóz, którym ja się poruszam. Ale kiedy przyjdzie cierpienie, choroba, wtedy oddalają się ode mnie, mówiąc, nie znamy Cię, nigdzie Cię nie znaliśmy. Tak, cierpienie jest wielką szkołą życia. Czasami boleję i być może wielu z nas boleje, że ta dwuletnia pandemia, która dotknęła cały świat, tak niewiele nas nauczyła, że nie wyciągnęliśmy właściwej lekcji z cierpienia, które wywołał COVID-19. Nie nauczyła nas wiele. Być może oddaliła nas bardziej od siebie, zrodziła jakiś rodzaj agresji. Zamiast uczyć nas wrażliwości, czułości, potrzeby wzajemnego wspierania się, takiej solidarności międzyludzkiej, takiego zamazywania granic czy zasypywania okopów, aby być bliżej drugiego człowieka, jeżeli znajdzie się w potrzebie. Tak wydaje się, że pandemia niewiele nas z tego nauczyła. Jak gdyby do tych rowów, które już istniały, wykopała nowe, oddzieliła ludzi. Kończyła się pandemia, taka wielka szkoła miłości, solidarności, wybuchła wojna. Jak gdyby cierpienia było za mało, dlatego człowiek postanowił sam zadawać drugiemu cierpienie. Jak gdyby znajdował rozkosz, zadając cierpienie. A my wiemy, że to, co się dzieje na Ukrainie, to jest systematyczne, takie perfidne zadawanie cierpienia. O nic, o nic. Nawet nie w imię czego, w imię niczego zadawanie cierpienia. Jeżeli my spotykamy się na gorzkich żalach i śpiewamy te treny pełne smutku, żalu, współczucia, cierpienia, to robimy to nie po to, aby kontemplować cierpienie, aby być jakimiś masochistami, którzy znajdują przyjemność w śpiewaniu o cierpieniu. Robimy to, aby cierpienia unikać, aby cierpienia drugiemu nie zadawać, aby samemu sobie nie zadawać cierpienia, ale aby cierpienie uczyło nas i odkrywania Boga, i uczyło nas mądrości życia, żeby daremnie nie cierpieć, żeby cierpienie nie było straconym czasem, straconą szansą, okazją do zrobienia czegoś dobrego, czy jeszcze lepszego. Taki jest temat czy wydźwięk, taka jest misja tych gorzkich żali. Użalam się nad sobą, nie dlatego, że jest mi przyjemnie, że mogę wzbudzać u innych współczucie, ale użalam się nad sobą, aby już nie robić głupich czynów, aby nie chodzić błędnymi drogami, które rodzą cierpienie, ale by się od nich powstrzymywać. Chrystus, który jest w naszym cierpieniu. My wiemy, że jest w tym cierpieniu tylko po to, aby mnie z tego cierpienia wyprowadzić. Aby mi w cierpieniu pokazać drogę wyjścia. Bo pamiętajmy, że największym cierpieniem jest nie widzieć sensu cierpienia. To jest cierpienie nad cierpieniami. Jeżeli cierpię, a nie widzę sensu w moim cierpieniu, wtedy to cierpienie się pomnaża, zdwaja. Lekarz, jak wspominaliśmy podczas pandemii, który cierpiał, opiekując się dotkniętymi przez wirusa, który nie spał czasami przez kilka dni, cierpiał. Ale widział w swoim cierpieniu sens, że pomaga innym powracać do zdrowia, że przywraca im sens i wolę życia. Bo oni widząc, że ktoś ich kocha, ktoś jest obok nich, ktoś się nimi opiekuje, wracała do nich chęć życia. Cierpienie pozbawione sensu staje się cierpieniem nad cierpieniami. Ale kiedy w cierpienie wchodzi sens, to nawet jeżeli to jest cierpienie niezwykle wielkie, głębokie, wtedy zawsze w nim jest iskra, która potrafi rozpalić tego, kto cierpi, pragnieniem czy ofiarowania swojego cierpienia za kogoś, za coś, czy ewentualnie podejmowania współpracy z tym, kto go leczy, aby wyjść z cierpienia. Tak, potrzeba nam, moi drodzy, ciągle, ciągle na nowo szukać sensu w naszej chorobie, w naszych dolegliwościach, w naszych być może kłótniach rodzinnych. Pytamy się, jaki jest sens, czy w tym rozchodzeniu się rodzin, oddalaniu się od siebie, porzucaniu dzieci. Jaki jest w tym sens? Czy możemy temu się przeciwstawić? Czy wiele z tego cierpienia, które doświadczamy, czy możemy go uniknąć? Chrystus przychodzi w nasze życie wtedy, kiedy cierpię, aby przynieść ze sobą sens tego cierpienia, które prowadzi do zmartwychwstania. Bo kiedy tego sensu nie ma, rodzi się beznadzieja i człowiek zaczyna już obumierać. Kiedy pisałem o świętym Maksymilianie Kolbem podczas jego pobytu w Auschwitz, w obozie koncentracyjnym, zeznań świadków pytanych w procesie beatyfikacyjnym ojca Kolbego przewijała się ciągle czym refren ta myśl, że najgorszym doświadczeniem więźniów Auschwitz było to, kiedy stracili nadzieję na wyjście na wolność.
Nazywano ich wtedy jak gdyby takimi muzułmanami. Wtedy albo rzucali się na druty, albo sami szli pod karabiny. Bo stracili sens miejsca, w którym byli, sens pracy, którą wykonywali, sens swojego więzienia, aresztowania. Prosimy Chrystusa w tych gorzkich żalach, abyśmy nigdy w najtrudniejszym doświadczeniu naszego życia nie zatracili tej nadziei, że to, czego doświadczamy, ma jakiś sens. Być może nie jestem w stanie go zrozumieć od razu, że może go zrozumiem lepiej, kiedy będę patrzył z perspektywy, albo kiedy ktoś inny powie mi, a ja się otworzę na jego słowa, kiedy ktoś powie mi, czy to kapłan w sakramencie spowiedzi, czy ktoś inny jeszcze z zewnątrz mówi, patrz, w twoim cierpieniu, w dolegliwościach, w przykrościach, które cię spotykają, jest jakiś sens. Że z pewnością Bóg pragnie, bo cię kocha, pragnie cię czegoś nauczyć, coś ci pokazać, coś ci ofiarować. Prośmy w tych gorzkich żalach, abyśmy mogli ciągle z Bożą pomocą odkrywać sens tego, co nas spotyka. Bo tylko wtedy potrafimy widzieć dalej, głębiej, szerzej. I wtedy uwolnimy się od ślepego cierpienia, a to cierpienie, jak w przypadku Chrystusa, stanie się jakąś drogą do naszego zbawienia, a być może również pomocą dla tych, którzy cierpią sensu nie widząc, ale widząc mnie, który cierpi i w swoim cierpieniu widzi sens, oni również będą powoli odkrywali sens głębszy tego, co ich spotyka i będą z tego wychodzić. W cierpieniu więc nieważne są tylko łzy. One też ważne są, ale łzy jeszcze o niczym nie świadczą. W cierpieniu najważniejsze jest serce, aby odkrywać bliskość Boga i droga, która wychodzi z beznadziei cierpienia i prowadzi do zmartwychwstania. Amen.